Odnośnie tych let's playerów. Rezi akurat jest spoko, bo nie jest dresiarzem. Moja ulubiona frakcja wśród let's playerów to dresy. Mówiłem wam ileś tam odcinków temu, że dzisiejsze dresy siedzą i oglądają YouTube. No cześć kurwa, to pierdolona, coś się kurwa spóźnił. <laughs> No, dobra, już nie pierdol, wchodzimy do gry. <laughs> Też chciałbym tak mówić. A potem przychodzi taki dzieciak na Intel Extreme Masters i robi wszystkim młodym ludziom w Polsce wstyd. Czy to jest wina let's playerów? Oczywiście, że... Nie mogę się zmusić, żeby tego bronić. Tak, to jest ich wina. Dlatego w tradycyjnych mediach są jakieś systemy kontroli tego, co się dzieje, że nie można mówić wszystkiego, co ślina na język przyniesie, kiedy oglądają to dziesięciolatki. Po prostu dlatego to kurwa jest! Chórem. Gulten Copper synu, Gulten Copper synu, Gulten... Tylko za dużo kurwa siedziałeś w akademiku i piłeś wódkę.
<laughs> Jedyne co mam to złudzenie, że mogę mieć zaliczenie. High five! <laughs> Będzie kampania wrześniowa w tym roku.